Słuchajcie, próbuję ustawić kadr pod ten filmik i będzie po prostu taki kadr. No cześć kochani, z tej strony Arkady Saulski, czyli ja, i zapraszam na tak bardzo wyczekiwany filmik, czyli część druga naszych rozważań nad wydawaniem książek. I w poprzedniej części powiedzieliśmy sobie o tym, jak, co właściwie trzeba w pierwszej kolejności zrobić, żeby wydać książkę. Spoiler, napisać ją, tak? Resztę dowiecie się z tego filmiku. A właściwie nie dowiecie się, bo, bo to właściwie tyle, tak? Napiszcie książkę, koniec. Ale i tak obejrzyjcie, żebym, wiecie, żebym miał wejścia na kanał. No i cóż, no i cóż dalej. Um, dzisiaj dzisiaj y, pragnę opowiedzieć o trzech metodach wydawania książek. I to będzie bardzo kontrowersyjny filmik, jak sądzę, bo jest wokół tego, tego elementu wydawania dużo kontrowersji, sporów, niejasności, skarg, zażaleń. Um, I jak zwykle podkreślam wam, ja mówię na bazie moich własnych doświadczeń, więc jeżeli macie inne, to absolutnie nie unieważnia tego, co ja mówię i nie unieważnia tego, co wy macie na ten temat do powiedzenia. Ja jestem tego bardzo ciekaw, jakie są wasze doświadczenia. Natomiast jeśli chodzi o wydawanie książek, to tutaj jednak sprawa jest trochę prostsza, bo są pewne czynniki obiektywne, czysto ekonomiczne. No ale dobra, do rzeczy, bo chcecie wiedzieć, chcecie wiedzieć, jakie są trzy sposoby na wydanie książki. E, jak mówiłem w poprzednim filmiku, jeden jest bardzo dobry, drugi jest ok, a trzeci jest raczej kiepski. E, pierwszy sposób to wydawnictwo tradycyjne. Mianowicie piszecie książkę, kończycie ją oczywiście, wysyłacie do wydawnictwa tradycyjnego, ono wam odpowiada, że ją bierze czy nie i tyle. I tyle. I później uczestniczycie w normalnym procederze redakcji, korekty, całej tej pracy nad książką, do której przejdziemy, ale co jest istotne, nie ponosicie z waszej strony żadnych kosztów. Jeżeli wydawnictwo wam mówi, że o, fajna książka, <laughs> fajną masz tu książkę, Jasiu, fajnie by było ją wydać, ale najpierw zapłać nam trochę pieniążków, to nie jest to tradycyjne wydawnictwo i znaczy, że pomyliliście adresy. E, tradycyjne wydawnictwo nie tylko nie będzie od was wymagało wnoszenia jakichkolwiek kosztów na samym początku, ale nie będzie ich też wymagało w środku i na końcu. Co więcej, ewentualny udział w imprezach, akcjach promocyjnych i tak dalej.
jest na koszt tradycyjnego wydawnictwa, tak? Czyli jeżeli jedziecie, dajmy na to, na targi książki w Krakowie, tak? Wydawca wam mówi: hej autorze, jest twoja książka, zapraszamy cię na targi książki w Krakowie, żeby się promował, to wydawnictwo płaci za bilet, to wydawnictwo wam płaci za nocleg, tak? Bo to jest ryzyko, które on podejmuje. I jasne, wiąże się to z kosztem, mianowicie takim kosztem, że będziecie mieli w umowie, i do umów też przejdziemy bardziej szczegółowo, ale tutaj tak wstępnie, będziecie mieli w umowie zawarte mm, informacje dotyczące tego, ile procent y, z ceny książki y, wy dostaniecie. No i to nie jest sto procent w przypadku klasycznego wydawnictwa. To nie jest sto procent ceny tej książki, tak? Bo to wydawnictwo ponosi ten koszt, to główne ryzyko ekonomiczne wydania waszej książki. I plus tego jest taki, że no, wy nie ponosicie żadnego kosztu, no ale jeżeli książka na siebie nie zarobi, to wy możecie też nie zarobić. Ale i tak jest to lepsze niż być stratnym chyba, prawda? Więc pamiętajcie, że tradycyjne wydawnictwa, czyli takie, do których zasadniczo powinniście kierować wasze książki, nie będą od was wymagały wnoszenia jakichkolwiek kosztów. I to jest ten najlepszy moim zdaniem sposób na wydawanie książki. Można tu oczywiście wchodzić w dywagację, czy lepsze jest wydawnictwo małe, czy, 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 czy duże, czy średnie. Um, ja mógłbym wam polecić, żeby wysłać najpierw do dużych, później wyślijcie do średnich, a na końcu dla małych, bo nawet małe wydawnictwo to wydawnictwo, które jednak no, daje szansę na trochę większą promocję, tak? A jeśli słyszeliście dźwięki powiadomień, to <laughs> tak, jestem rozchwytywany. Ja nagrywam na telefonie. No i dobrze, i mamy to ogólne wydawnictwo za sobą. Druga metoda, która też jest w porządku, ale wiąże się już z pewnym ryzykiem dla Was, czyli self-publishing. Co to jest self-publishing? Omijacie wydawnictwo i wydajecie książkę własnym sumptem, czyli wy zlecacie korektę, redakcję, druk, wy odpowiadacie za grafikę okładkową i wy później od, y, odpowiadacie za składowanie tej książki, czyli za magazyn i sprzedaż tejże. Wszystko jest na waszej głowie, ale wy ponosicie wszystkie koszty, ale też możecie ponieść wszystkie zyski. Czy to jest dobra metoda? Ehm, hmm, tak i nie. To zależy, jakie macie oczekiwania. Jeżeli chcecie po prostu wypuścić książkę i zarobić na niej parę złotych, można to rozważać, ale raczej nie, nie dobijecie z taką książką do y, rzesz odbiorców. Dlaczego? Wiąże się to z kosztami. Raczej mało kto z Was dysponuje budżetem sięgającym no, kilku milionów złotych na to, żeby wydać książkę w jakimś bardzo, bardzo, bardzo dużym nakładzie, który będzie można potem bardzo, bardzo, bardzo szeroko dystrybuować i który będzie można też bardzo, bardzo, bardzo szeroko promować, a koszty marketingu też są ogromne. Raczej będzie to kwestia, tak jak rozmawiałem z, ze znajomymi self-publisherami, to będzie to kwestia rzędu dwustu do trzystu sztuk. Dla porównania nakłady w klasycznych wydawnictwach to jest kilka tysięcy sztuk zazwyczaj.
No i też wy odpowiadacie za, za, za sprzedaż, za reklamę, za wszystko. I teraz tak, często pojawiają się w przestrzeni publicznej um, takie dywagacje, że no tak, ale self-publishing jest lepszy niż klasyczne wydawnictwo, bo ten, tutaj cytat, złodziej wydawca klasyczny zdziera z was większą część ceny okładkowej i wam zostawia grosze. A jak wydajecie sami, to wszystko trafia dla was. No i słuchajcie, to jest fajne, zgrabne hasełko. No może nie fajne, bo jest agresywne, ale ono jakby <laughs> jest dość proste. I ciężko jest je, mimo że ono jest jak najbardziej do obalenia i jest do szczętu fałszywe, no to ciężko jest je obalić równie jednym prostym zdaniem. A żeby je obalić, to trzeba wziąć kalkulator do ręki i zrobić matematykę. Jak wygląda matematyka w self jak wygląda matematyka w klasycznym wydawnictwie, już powiedziałem. Ponosicie zero kosztów i ryzyko jest w całości po stronie wydawnictwa. Wy nie macie do, na głowie dosłownie nic. A w self-publishingu? No macie na głowie wszystko. Bo macie na głowie tak, napisanie książki, później macie na głowie jej redakcję, dość drogą, korektę, też drogą, druk, bardzo drogi, okładkę, jasne, w epoce S I okładkę wam zrobi S I, tak? Ale to nadal jest koszt po waszej stronie, mniejszy lub większy, a jak chcecie na grafika mieć do okładki, to bardzo duży. No i dystrybucja to jest też ogromny koszt. I myśmy z Krzyśkiem Piersą, pozdrawiam go serdecznie z tego miejsca, jak jeszcze był Bez Pardonu podcast istniał, nosiliśmy się z takim odcinkiem, żeby zrobić o self-publishingu odcinek i rozbić trochę mitów na ten temat. I chcieliśmy też rozbić ten mit, że tyle zyskujecie. No bo faktycznie, no wydaje się, że jak książka ma koszt okładkowy pięćdziesiąt złotych, no to fajniej jest mieć pięćdziesiąt złotych w kieszeni niż pięć złotych, prawda? Ale jak sobie policzycie koszty, te wszystkie, które wymieniłem, to tak naprawdę nam z Krzyśkiem to byśmy te wyliczenia robili z cztery lata temu, więc oczywiście przeliczcie sobie inflację, więc te koszty będą jeszcze większe, tak? Ale nam wtedy wyszło, że w zasadzie autor yy, taki wydający w klasycznym wydawnictwie dostaje z tego wydawnictwa mniej więcej, no powiedzmy, że pięć złotych za egzemplarz, a self-publisher po odjęciu wszystkich kosztów i też roboczo godzin poświęconych na to otrzymuje, wiecie ile? Jakieś sześć. A ma wszystko na głowie. Musicie jeździć na wszystkie imprezy, musicie dbać o dystrybucję, reklamę. To jest praca nawet nie na cały etat, a na dwa etaty, tak? Bo w wydawnictwie są panie redaktorki, są panie od marketingu, albo panowie, proszę, nie, nie czepiajcie mi się słówek, tak? Są ludzie od e, marketingu, tak? Są ludzie od korekty, od redakcji, e, od grafik, od promocji, od promocji w socialach, od promocji klasycznej, a tu wy macie wszystko na głowie, to jest nawet więcej niż jeden etat, tak? Więc, ale nie mówię, że to jest zła metoda, tylko mówię, że jeżeli wchodzicie do niej z zamiarem, że ha, ja teraz będę milionerem, jak wydam jako self-publisher, Mm, przygotujcie się na mocne, mocne zderzenie z rzeczywistością. I proszę nie rzucajcie w komentarzu przykładu Sandersona, który sam wydał swoją książkę, bo Sanderson jest najpopularniejszym <laughs> autorem książek na globie i on może sobie pozwolić na to, żeby samemu już wydać swoją książkę, tak? Jego na to stać. Was nie, zapewniam was. No i druga metoda, na którą musicie być najbardziej czujni, czyli tak zwany vanity press, czyli po prostu wydawnictwa, które e, zażądają od was, teoretycznie zajmą się tym wszystkim, e, co zajmują się klasyczne wydawnictwa, ale zażądają od was e, za to pieniędzy. To jest tak zwane wydawanie ze współfinansowaniem. Nie wiem, jakie są koszty teraz. Parę lat temu, jak się interesowałem tym tematem, nie żeby samemu wydać czy coś, ale do podcastu, um, to te koszty sięgały dwóch, trzech tysięcy złotych. No to nawet dzisiaj to nie są małe pieniądze. Weźcie, wysupłajcie ze swojej wypłaty dwa, trzy tysiące złotych, tak? Przy średniej krajowej chyba pięć tysięcy na rękę. Nie wiem, ile teraz jest. No i też nie wiem, ile będzie, jak <laughs> będziecie oglądać ten filmik. To raz. Dwa, te wydawnictwa wcale za ten koszt nie oferują zazwyczaj dobrej redakcji, dobrej korekty, więc bardzo często książka jest po prostu puszczona tak, jak wyście ją napisali, co jest dla niej fatalne. Ale najgorsze, co dla niej jest, to że tego typu instytucje bardzo często jednak słabo promują te książki. I, e, i e, no, efekt tego jest taki, że wy zostajecie z kupą książek, e, która nie jest promowana, nie jest nigdzie magazynowana. Macie je w domu, kilka, kilkaset egzemplarzy książek, to jest dużo. I, i tak po, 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 po poniesionym tym koszcie dla wydawnictwa Vanit y, dostajecie jeszcze dodatkowe, dodatkową pracę i koszty e, z potrzebą dystrybucji tychże. Także ja celowo tu nie wymieniam e, nazw tych wydawnictw, no bo umówmy się, e, te wydawnictwa stać na to, żeby mnie podać do sądu i zniszczyć, a ja tego nie chcę, bo <laughs> jestem pisarzem. Jestem biedny, <laughs> ale, ale, ale kto szuka, ten znajdzie. To znaczy, jeżeli wydawnictwo myślicie, że wysyłacie, bo one się często też reklamują tak, jak reklamują się klasyczne wydawnictwa. Jeżeli znaleźliście wydawnictwo i to wydawnictwo wam mówi e, nagle, że e, no, panie autor, świetna książka, wydamy ją bardzo chętnie. Oni też podejrzanie szybko odpisują na maile. E, zazwyczaj się czeka dwa trzy miesiące, nie? Albo i dłużej. I to wydawnictwo wam mówi, ej, autorze, fajną masz tą książkę, fajnie by było ją wydać, nie? Tylko tam zapłać tam kosiurkę, nie? To yy, strzeżcie się. Ale ktoś zapyta, hej Arkady, jak odróżnić wydawnictwa wanitowe od normalnych wydawnictw, skoro się tak yy, kamuflują? Metoda jest banalna. Idziecie do księgarni, zwykłej fizycznej księgarni, Empiku, Świata Książki.
E, idziecie na dział literatury, która was interesuje. Chcecie napisać obyczaj, idziecie na obyczajówkę. Chcecie kryminał, idziecie na kryminał. Fantastykę, na fantastykę. I patrzycie, jakie książki tam leżą, jakich wydawnictw. Spiszcie sobie te wydawnictwa, zajrzyjcie do internetu, tak? Będziecie mieli tam adresy, dane kontaktowe i już wiecie, które wydawnictwa są zwyczajne, a które nie. Wanity bardzo, bardzo, bardzo rzadko są umieszczane na półkach Empiku, czy, czy Świata Książki, czy po prostu zwyczajnych księgarni. A nawet jeżeli na nie traficie, no to jeżeli wyślecie im książkę i oni wam odpiszą, hej, hej, dawaj kasę, to chyba, chyba już wiecie, nie? Patrz, punkt pierwszy. No dobra, kochani, trzynaście minut. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Mam nadzieję, że wielu osobom ten filmik pomoże w uniknięciu pewnych pułapek. Bardzo chcę, żebyście wydali swoje książki. Serio, serio. Im więcej książek, tym lepiej. Rynek jest komplementarny, niekonkurencyjny. Polski przynajmniej. I jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komciach, ja spróbuję na nie odpowiedzieć. Kolejny odcinek będzie o tym, co się dzieje, kiedy odpowiedzą wam już wydawcy na wasze zamówienie. Będziemy mówić tu ściśle o segmencie klasycznych wydawnictw. Co się dzieje, gdy wydawnictwo odpowie pozytywnie, co się dzieje, gdy negatywnie, czemu czasem odpowiada negatywnie, co może być nie tak z książką, jakie czynniki decydują o tym. I później też przejdziemy do redakcji, korekty tych wszystkich y, takich rzeczy, które mogą być przyjemne, mogą być nieprzyjemne, ale są bardzo wartościowe dla książki. E, spoiler alert, szanujcie swoich redaktorów i korektorów, to są bardzo ciężko pracujący ludzie na to, żeby, żeby wasze książki były lepsze. Ja pozdrawiam tutaj wszystkie moje redaktorki, wszystkich moich redaktorów i wszystkie moje korektorki i wszystkich moich korektorów. I teraz całopalna ofiara dla Boga algorytmu. Lajkujcie, subskrybujcie ten kanał, lajkujcie ten filmik, zostawcie komcia, kliknijcie dzwoneczek. I widzimy się, nie wiem kiedy, bo jak widzicie z różną regularnością wrzucam te, te nagrania, ale to tyle. Do zobaczenia.